Trochę zacząłem kle i po prostu zapomniałem o was i po prostu mm, no, zapomniałem naklać. Oj, mam kaczkę, mam kaczki, mam kaczki, mam kaczki. No, powiedzieć, że tak, że mało jest tych. E... O, mogę kupić kogoś. E... Jam, jam, jam. Go sobie kupię. Bo to jest fajne dla mnie. Jak będzie, najko- jak będzie bardzo dużo, będę milionerem. O, prezent. Mm, czy chcę? Nie, nie mogę. Przez chwilę była taka fajna muzyczka. Zobaczymy tu takie rzeczy. Eee, nie jestem youtuberem typu. To jest mój boss. Eee, nie jest typu wielki boss. Fabryki jest kilka fabryk. Tu można pokazać, tu można sprzedać już. Mam sto. Mogę teraz e, kupić sobie pracowniczkę. Nie, nie mogę. Bo bym sobie kupił e, Alaba lub go. Trzeba teraz przerabiać. E, jakby nie nagrywam, bo trochę e, siedzę teraz w domu i po prostu nie nagrywam już tak dużo. Kupujemy, kupujemy kogoś. Mówiłem, że jego. A byłby bardziej stosowny. Weźmiemy Harry Pottera. Ta Harry Pottera weźmiemy. Czy Harry Potterka, nie wiem. O. Łukawa. No, widać, że po prostu jestem. O, teraz trzeba przetać. Lubię misie, lubię kantalfa.
Teraz sobie kupię jakiegoś typa. No, mogę kupować. Albo mogę go ulepszyć. Jest szybszy teraz. E, teraz robimy. Będę... U. Okej. Szybko, robimy to. Zaklipamy odcinek, zaraz będziemy kończyć. Do, do widzenia, szaja.